Makarena. No czekajcie, jesteśmy godzinę, może przejdziemy. Teraz tak. To, tamto, drugi, teraz trzeci. Zapisz. Odpal. Hot Slots. Jeszcze chwilę tutaj pobędziemy i potem Zielona Planeta. Nic nie dostanę, ja się nie boję. A nawet jak dostanę, kurwa. Dawajcie, kurwa, ten. Fame MMA, Twitch versus Zielona Planeta. Zróbmy to. W jakiś sposób. Nie wiem w jaki, ale na pewno w jakiś sposób się da.
Fui a la discoteca a ver si me conseguía una fresca. Got myself some rum, 'cause where rum from sometimes.
Dobra, widzowie.
Me tomé mi trago.
Dlaczego Hot Slots teraz? A właśnie, bo mnie ostatnio zadziwiają, jak oni dodają tutaj.
Carita de fama, ella miró.
Jak oni dodają tutaj ekskluzywne gierki, których nie